Rozdział czwarty. Wyszliśmy przez kuchenne drzwi, ja w starej pelerynie Klemensa, Stanisławski w płaszczu deszczowym. Ale była to zbędna ostrożność, deszcz już nie padał, wiatr ucichł, otaczała nas gęsta, wilgotna czerń. Zapaliłem latarkę, brnęliśmy przez kałużę do garażu. Ściskałem w ręku duży klucz, zdjęty z tablicy w korytarzu koło kuchni. Drzwi garażu były ciężkie, otwierały się ze zgrzytem zawiasów. Niech pan wyjedzie, powiedział Stanisławski. Ja zamknę za panem bramę. W świetle latarki błysnęły szyby samochodów. Zniżyłem snop światła, aby przejść między ścianą a moim fiacikiem, kiedy nagle spostrzegłem coś, co nawet mnie, początkującemu kierowcy, wydało się niepokojące. Felga koła znajdowała się dziwnie nisko, nad rozpłaszczoną oponą. Przykląkłem. Oczywiście, w oponie nie ma powietrza. Machinalnie skierowałem latarkę na drugie koło i poderwałem się. Drugie koło też siedziało. No, co tam się dzieje? Zawołał Stanisławski. Same wesołe rzeczy, odpowiedziałem. Obszedłem samochód, obejrzałem pozostałe koła. Wszystkie opony były przebite. Widniały jeszcze na nich ślady płaskich, wąskich nacięć. Niech pan wejdzie, zawołałem do Stanisławskiego, a potem kolejno oświetliłem koła. Ładna robota, prawda? To niesamowite, powiedział cicho. Kto? Głupie pytanie, przepraszam. Nie rozumiem tego. Obejrzałem samochód Klemensa. Koła były całe, ale ze stacyjki znikł klucz. Tkwił tam, kiedy wprowadzałem malucha. Pomyślałem sobie wtedy, że Klemens jest zbyt pewny zamków w swoim garażu. Chciałem mu to powtórzyć, ale zapomniałem. I co teraz? Zapytał Stanisławski bezradnie. Wyszliśmy, zamknąłem garaż. Ile jest do tego Wieruszewa? Spytałem. 7 kilometrów? No, to jesteśmy na razie uwięzieni. Rano trzeba się będzie zabrać jakimś samochodem z szosy. Można by tego spróbować i teraz, chociaż... To boczna droga, rzekł z powątpiewaniem Stanisławski. W dzień jeszcze jest nadzieja, zresztą chodzi tędy autobus, ale w nocy może pan mieć szczęście, ale może pan też czekać do rana. Nie, oczywiście nie zostawię ich samych do rana, ani na godzinę, bo tyle trwałby marsz, gdyby nie błoto i ciemność. Wracamy, rzekł bezbarwnie Stanisławski. Za chwilę, obejdziemy dom. Chętnie, powiedział bez entuzjazmu i dodał niespokojnie. Ma pan broń? Mam, proszę się nie niepokoić. Niech pan idzie za mną. Ruszyliśmy boczną ścieżką, omiatałem światłem latarki pnie drzew, krzaki, zatrzymywaliśmy się przy oknach, oglądałem uważnie ścieżkę. Stanisławski nie odzywał się ani słowem, na każdy szelest obracał niespokojnie głowę. To ryzykowne, powtarzał od czasu do czasu, ale po chwili uspokoił się, wreszcie te nocne podchody zaczęły mu się podobać. Zupełnie jak w filmie, sapnął z przejęciem. Nie uważa pan? No, nie uważa pan? W meksykańskim? Spytałem. Żartuje pan. Przystanąłem.
Przyznam się, powiedziałem, że być może i bawiłby mnie ten film, gdyby nie to, że Klemens nie żyje. Już mi się dziś zdawało, że patrzę na film i daję panu słowo, że znajdę reżysera. Ja, zmieszał się Stanisławski, ja nie chciałem nic z tego, ja też jestem wstrząśnięty. Rozumiem, pan jest oficerem milicji. Jestem oficerem milicji, przerwałem mu, ale byłem także przyjacielem Klemensa. Ja oczywiście, bąknął Stanisławski, ja tylko pomyślałem, że to scena z detektywistycznego filmu. Pan... W detektywistycznym filmie nie stoi się w ciemnym ogrodzie i nie prowadzi się bezsensownych rozmów. Chodźmy. Znów zapaliłem latarkę, ruszyliśmy naprzód. Stanisławski milczał jak zaklęty. Minęliśmy róg willi od strony ogrodu, wyszliśmy przed taras. Panie kapitanie, szepnął Stanisławski, więc się nie obraził. Panie kapitanie, może on jeszcze jest w ogrodzie, a my idziemy z zapaloną latarką. Nie zdąży pan odbezpieczyć pistoletu. Wracajmy. I tak padał deszcz, żadnych śladów pan nie znajdzie. Myśli pan? Spytałem. Proszę, niech pan spojrzy. Na trawniku obok tarasu leżała długa drabina. Pamiętam ją. Wsunięta za krzaki, oparta była o ścianę domu. Obejrzałem ją dokładnie. Stanisławski dreptał za mną. Drabina, powtarzał bezmyślnie. Drabina. Widzi pan, jak leży? Oparta była o balustradę balkonu. Więc tędy wszedł? Zrozumiał wreszcie, przeraził się, przysunął się do ściany domu, tak, że osłaniałem go od strony ogrodu. Dlaczego jej nie schował na miejsce? Dodał wcale przytomnie. A no właśnie, niech pan spojrzy, jak ona leży. Została odtrącona z góry i upadła na trawnik. Mówiłem już zupełnie głośno. Może wiatr ją strącił, rzekł niepewnie. Może, ale wtedy leżałaby inaczej. Więc on jest w domu? Wykrztusił. Tak myślę. I dlatego nie starałem się ukryć naszej obecności w ogrodzie. Więc, bąkał, przecież przeszukaliście dom. Mój Boże, powiedziałem, wracajmy. Kiedy wchodziliśmy na wąskie kuchenne schodki, Stanisławski przystanął nagle. A okno? Zawołał. Właśnie, mruknąłem. Okno.